To rzeczywiście wyjątkowa chwila w historii gminy Prusice. Po raz drugi w historii stowarzyszenia mamy tą przyjemność, żeby rzeczywiście gościć tutaj galę Złote Sowy dwa tysiące dziewiętnaście. Moi drodzy, w tym miejscu chciałbym bardzo serdecznie podziękować pani Marii Jaskulskiej i wszystkim członkom stowarzyszenia za to, co robicie na co dzień dla młodzieży powiatu trzebnickiego. Moi drodzy, za to, że stworzyliście unikalny projekt na skalę powiatu trzebnickiego. Mówię tutaj o projekcie Złota Sowa. Dzisiaj to już Złota Sowa dwa tysiące dziewiętnaście, jedenasta sowa.
Pierwsza gala była w Obornikach Śląskich, skąd pochodzę, gdzie w gminie jestem dyrektorem szkoły. I pierwsza gala odbyła się w dwa tysiące dziewiątym roku, właśnie w Obornikach Śląskich. Pomysłodawcą gali był wiceprezes stowarzyszenia Ryszard Cymerman, który dzisiaj otrzymał statuetkę honorową, nagrodę specjalną za wieloletnią, dwunastoletnią pracę w zarządzie stowarzyszenia. Tegoroczna gala odbyła się w gminie Prusice, ponieważ taką tradycją gali jest, aby każda odbywała się w innej gminie powiatu trzebnickiego.
Na galę dzisiejszą przyszłam z moją mamą. Bardzo się cieszę, że zostałam wyróżniona. Jest to bardzo miła chwila, nie wiadomo, czy się kiedyś się jeszcze powtórzy, więc trzeba się cieszyć. <laughs>
Bardzo dobrze się czuję. Naprawdę się bardzo cieszę. Pierwsza taka nagroda, więc mam nadzieję, że będzie takich więcej.
Dostałam <laughs> Złotą Sowę a za konkursy recytatorskie w języku angielskim i za konkurs wiedzy o powiecie trzebnickim. Przyjechałam tutaj z moją mamą.
Mam piętnaście lat, chodzę do szkoły podstawowej numer dwa w Obornikach Śląskich. Czuję się bardzo dobrze, nie spodziewałem się tego. Gdy zaproszenie doszło do szkoły, to tak byłem zdziwiony, ale bardzo dużo zawdzięczam pani nauczycielce od historii, którą pozdrawiam. Pani Magdo, to dzięki pani.
Czuję się bardzo dobrze, jestem zadowolony z osiągniętego sukcesu. Podobała mi się gala bardzo. Głównie jestem dobry z matematyki i geografii. Byłem na olimpiadzie, na Zdolnym Ślązaczku. Ogólnie jeśli chodzi o to, będę szedł właśnie w tym kierunku w przyszłości.